Cześć, dzisiaj dajemy trawę dla królików, zielonkę. A już porosła ładnie, to można dać. Króliki dzisiaj rano dostały trochę na spróbowanie. Już samica przygotowuje się do wykotu. Jak o, tu nie widać jeszcze. Z samczykiem młode stąd są sprzedane. Tutaj te jeszcze są. A, wrzucimy tą stronę. O. Ej! Uciekaj! Chodź. Hopsa, hopsa, do klatki. No. O, tutaj siatka, żeby kury nie wchodziły. O. No, cwana samica. Tutaj też się samiczka przygotowuje do wykotu. Ta się powinna kocić w przyszłym tygodniu. Środa, czwartek, coś takiego. Razem z tą. A ta około piątego. Jeśli dobrze pamiętam. Tutaj się u tych dwóch nic nie zmieniło. Dobrze. Szykujemy i dajemy. O, masz. Zamkniemy, żebyś nie uciekła. O. O. No, bunia. O, bardzo smakuje. No dobrze. Zebrane z pola, bo to na kiszonkę było siane. Mieszanka gorzowska z żytem. No, ale króliki nie narzekają. Więc rozdajemy. Zawsze tę zielonkę dostaną, to trochę mniej tej mieszanki zbożowej zjedzą. Trochę się przyoszczędzi.
Zboże drogie, trzeba sobie jakoś radzić, kombinować. O, tutaj to nie zaszkodzi. Ogólnie no pierwsze to trzeba uważać z zielonką, żeby nie zaszkodziło, szczególnie młodym. Też tu były te małe, to nie dostały. O, jak jadą do nowego domu, to stwierdziłem, że nie będę dawał, bo w razie wiadomo zaszkodzi, to będą nieprzyjemności. Bo należy też pamiętać, żeby ta trawa zielonka nie była mokra, ani zaparowana. A tak to dajemy i nic się nie powinno dziać. Też samiczki jak dostawały, to im nie zaszkodzi. Jeszcze tutaj dolejemy wody. Mimo że zielonkę dostają, woda to podstawa, tak czy siak, więc gdzieś tu, no, trzeba podolewać, ale to jak tu już nie ma wcale, to dolejemy. Też tak jedną ręką to się, o, po ciulu leje. O, jak widać, króliki jedzą. Klatka jeszcze niebudowana, nieruszona. Czasu nie ma, żeby jechać po deski. Wiadomo, klatka to będą potrzebne poidełka, karmidła, paśniki. No tu puste siano wyjadły. Ale jest uszykowane. Nic tylko dać. Może złapiemy całość. O, udało się złapać. Dobra, no to w tym odcinku to na tyle. Zapraszam na odcinek w przyszłym tygodniu z wykotu, jak się okoci nagramy. No i wypadałoby zajrzeć tutaj. A w sumie. Tylko czy odejdź? Będzie widać? Nie będzie. Włączyłem lampkę, to coś zobaczycie. Odejdź. Jak widać, o, maluchy już. Ładne, duże kluchy się porobiły. O. Oczy otworzyły to. Tu jest taki... O. O, wyskoczy co. Wszystkie czarne. Jeden szary. 2, 4, 5, 6, 7. Tak, czyli wszystkie są. No, uciekaj do gniazda. Jeszcze trochę będą biegać po klatce. Jest plan, żeby ją przełożyć do większej, ale to zobaczymy, może pójdzie na dwór z młodymi. Bo już się ciepło robi, to nie zaszkodzi. Dobra.
Do usłyszenia. Cześć.